Siema, siema mordeczki, to jest kolejny film na tym kanale ze Stumbla, a dzisiaj w ogóle to mam cały karnet odblokowany również. Będziemy właśnie grali w dwa eventy, dokładnie Laser Dash i Arena Nerf. Zobaczymy, jak się w to gra i czy w ogóle się opłaca. Dobra, zacznijmy, zaraz zaczynamy pierwszą gierkę, ale zanim to zakręcimy trzy epickie spiny. Wiem, wy tego chcieliście dla widza, no. No co mam powiedzieć, nie? Więc kręcimy i uwaga, co trafimy. O, legenda na sam start, no. No czyżby, no kurczę. No dobra, i co dalej, co dalej? Jakiś tutaj gostek. Ale my chcemy coś specjalnego. Jakbym trafił coś specjalnego, to nie ma problemu, bym wam rozdał 700 żetonów, jakby, bo ja mam taką możliwość, no i właśnie bym mógł wam rozdać, ale ogólnie to właśnie <clears throat> musimy teraz zagrać w Arena Nerf, sprawdzimy ten event. Jeszcze napiszcie hashtag banan, banan, o, tutaj jest ten napisek banan, widzicie? No i tutaj macie zostawić tutaj ten hashtag i będzie git. Dobra, zostawcie taki hashtag. No jak w poprzednim filmie była jedna osoba, która napisała hashtag mielone. Teraz bym musiał sobie sprawdzić, jak się ona nazywa. Jakby chyba wiem. O, i popatrz, jak mi laguje, co jest. Dobra, gramy. O, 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 o nie, dostaję. Ale mi laguje, no i to jest ten. Dobra, chodźmy stąd lepiej, bo tutaj trochę się nie robi za fajnie. W ogóle to zaraz pewnie zginę, ale to jest nieważne. O, popatrzcie, obierzemy to. O nie. Nie, zaatakuje mnie, nie. Nie, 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 nie. Odpadliśmy od razu, no jakby to inaczej ująć, no odpadliśmy i to tak nie za fajnie. Dobra, próbujemy teraz Laser Dasha, no jakby, no co jeszcze byśmy mieli tutaj sprawdzić. Jakby ślizgawka, ja już grałem ślizgawkę poza odcinkiem i ogólnie właśnie nie było ona za fajna, bo było to szybkie mapy i tak dalej. A, jeszcze bym chciał wspomnieć, że zostawiacie tutaj dawajcie 5 lajków po raz kolejny, a jeszcze najlepiej, jak wam się podobało, zostawcie czerwony guzior, subskrybuj i dobra. Ja bym się wtedy ucieszył, bo mamy 117 widzów na tym kanale, a to naprawdę się by opłacało, więc lecimy dalej. Okej, mamy pierwszą gierkę.
I popatrzcie, robię challenge, kratka challenge robię. Muszą wtedy odpaść gracze, zanim, o właśnie, tak. I to się według mnie powinno nazywać kratka challenge. Więc no, dobra. Ogólnie, dobra, lecimy jeszcze, jeszcze lecimy. Jeszcze tylko półfinał i finał. Zobaczymy to. No, mamy znowu laser dasha. No czyżby jakieś zdziwienie, no kurczę, no. Ogólnie napiszcie też w komentarzu, czy wam się podobały shorts z Stumbla, jakby takie shorts mało, mało, jakby mniejsze, nie? Ogólnie z gierki. Jakby zobaczymy, ile nas tutaj będzie z takim czymś. O, ja nie robię oczywiście tego klacza, spokojnie. Nie jestem na tyle dziwny. No dobra. I lecimy jeszcze, jeszcze, jeszcze trochę, moi drodzy. O, o. Mówiłem jeszcze trochę? Coś ja mówiłem? <laughs> Dobra, żartuję. Dobra, lecimy jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze półfinał. A według mnie półfinał jest jedną z łatwiejszych gierek pod względem tego. Ej, a fajny był. Mogę się napisać, czy mam się spytać deweloperów gry, czy by mogli dodać <clears throat> ten takiego ultra block dasha, ultra trudnego. Na przykład, czy byście chcieli, bym się ich spytał czegoś takiego, bo nie ma problemu. Jakby mam do nich kontakt, więc nie ma spoko. Jakby spoko. Mogę napisać do nich, no, w tej sprawie. I ogólnie mogę do nich napisać właśnie, że no napiszcie, czy byście chcieli mapę, która by była jeszcze trudniejsza od Legendary Block Dash, by tam były takie inne przeszkody typu, kurczę, bym musiał pomyśleć, poza odcinkiem oczywiście. I potem wam wszystko powiem, jak zagłosujecie, że chcecie oczywiście. Bo mogę się ich spytać, czy by też chcieli, jakby, no. No, więc tutaj sobie gramy i tutaj się robi trochę ciężej. Niech oni zbijają te klocki, bo mogę spaść do laserów, nie? Rozumiecie chyba sprawkę. O, podwójne klocki według mnie są najbezpieczniejsze, bo tutaj jakby nie przechodzą te lasery. O, znowu? Znowu podwójne, serio? No ale dobra, no jak już, to fajnie, o. Oni tutaj nie chcą, bo wszystko pozbijają. Ja tutaj sobie lecę. I co mam powiedzieć? W ogóle to lecimy po 120 subów jakby, nie? A. Znowu podwójne. O nie, prawie bym spadł, prawie bym spadł. Mordy? Dobra, znowu podwójne, na szczęście.
Nie wiem, czy mam przez przypadek nie zepsuliśmy gierki. O nie! Nie, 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 nie. Nie będę tutaj tak ryzykować. O, i zostałem z jednym gościem, bo jeden się tam spalił. O, jest! Przechodzę! Przechodzę to, let's go! Mam koronę. Dobra, w ogóle to czajcie to, że mam więcej koron, mniej koron w Stumble Guysie niż <laughs> więcej subów na kanale? No, to też chyba fajna sprawka, nie? Więc ja wam bym chciał podziękować za oglądanie i ogólnie do kolejnego odcinka i narka!